Akt trzeci. Pokój rejenta. Scena pierwsza. Rejent, mularze. Rejent siedzi przy stoliku i pisze. Dwóch mularzy przy drzwiach stoi. Mój majstruniu, mówcie śmiało, opiszemy sprawę całą. Na te ciężkie nasze czasy boskim darem takie basy. Każdy kułak spieniężymy, że was bito wszyscy wiemy. Niekoniecznie. Bili przecie, mój majstruniu. Niewyraźnie. Czegóż jeszcze wam nie stało? Bo machano dosyć raźnie. Ot, szturchnięto tam coś mało. Któż tam za to skarżyć zechce? Lecz kto szturka, ten nie łechce. Ha, zapewne. A więc bije. Oczywiście. Komu kije porachują kości w grzbiecie, ten jest bity, wszak to wiecie. A kto bity, ten jest zbity, co? Ha, dobrze pan powiada, ten jest zbity. Więc was zbili, to rzecz jasna, moi mili. Ta już jakoś tak wypada. Skaleczyli? A broń Boże! Nie, serdeńko? Ach, nie. Przecie znak drapnięcie. Znajdzie może. A drapnięcie pewnie wiecie, mała ranka, nic innego. Tać tak niby. Mała, wielka, jednym słowem rana wszelka skąd pochodzi? Niby z tego skaleczenia. Nie inaczej. Mieć więc ranę tyle znaczy, co mieć ciało skaleczone, że zaś raną jest drapnięcie, więc zapewnić możem święcie, że jesteście skaleczeni. Przez to chleba pozbawieni. O, to znowu. Pozbawiony jesteś, bratku, i z przyczyny, że ci nie dam okruszyny. Zatem skaleczeni, przez to chleba pozbawieni, z matką, żoną, czworgiem dzieci. Nie mam dzieci. Nie mam żony. Co? Nie macie? Nic nie szkodzi. Mieć, mieć możecie, tacy młodzi. Ha! Tać prawda. Akt skończony. Teraz jeszcze zaświadczycie, że nastawał na me życie stary cześnik, jęty szałem, strzelał do mnie. Nie widziałem. Wołał strzelby. Nie słyszałem. Wołał wprawdzie.
Daj gwintówki, lecz chciał strzelać do makówki. Do makówki, do makówki, no, no, dosyć tego będzie. Świadków na to znajdę wszędzie, nie brak świadków na tym świecie. Teraz chodźcie bliżej, bliżej. Znakiem krzyża podpiszecie. Michał, kafar trochę niżej. Tak, tak. Maciej Miętus, pięknie. Za ten krzyżyk będą grosze, a cześniczek z żółci pęknie. Najpokorniej teraz proszę, coś z dawnego nam przypadnie. Cześnik wszystko będzie płacił. Jakoś, panie, to nieładnie. Byleś wasze nic nie stracił. Tum pracował. Popychając ich ku drzwiom. Idźże z Bogiem, bo się poznasz z moim progiem. Tu zapłata, każdy powie. Popychając ku drzwiom. Idź, serdeńko, bo cię trzepnę. Ależ przecie... Zamykając drzwi. Bądźcie zdrowi, dobrzy ludzie, bądźcie zdrowi. Czapkę przedam, pas zastawię, a cześnika stąd wykurzę. Będzie potem o tej sprawie na wołowej pisał skórze. Lecz tajemne moje wieści, jeśli wszystkie z prawdą zgodne, tym, czym teraz serce pieści, najboleśniej go ubodnę. Scena druga. Rejent Wacław. W czas przychodzisz, drogi synu. Pomówimy słówek parę. Siada i daje znak synowi, aby usiadł. Z niejednego twego czynu niezachwianą wziąłem wiarę, iż wstępując w moje ślady pobożności kroczysz drogą, że złe myśli, podłe rady nigdy zwieść cię z niej nie mogą. Radę temu serce moje, quando quidem już przy grobie, żyję tylko jeszcze w tobie. Ociera łzy. Sekatury, gorzkie znoje w nieustannej alternacie składam kornie ciebie gwoli przy najwyższym majestacie, bo ja tylko, moje dziecię, do fortunnej twojej doli aspiruję jeszcze w świecie. Łaski ojca dobrodzieja, acz nieczęsty dowód drogi. W tobie jedna ma nadzieja, lecz zazdroszczą mi jej wrogi. Syna z ojcem chcą rozdzielić, chcą się smutkiem mym weselić, złego ducha pną mamidła, twej młodości stawią sidła. Nie rozumiem. Nie rozumiesz? Starościanka, cna dziewica, tę ubóstwiać. Skrycie umiesz. Jeśli była tajemnica, to dlatego, żem chciał w przody do sąsiedzkiej skłonić zgody. Mnie z cześnikiem? O mój Boże! Któż jej więcej pragnąć może, niż ja, człowiek bogobojny? Zezwól zatem, aby z Klarą.
Być nie może żadną miarą, cześnik burda, ja spokojny. Lecz cóż Klara temu winna, że czasami stryj szalony? Czy tam winna, czy niewinna, innej waści trzeba żony i serdeńko będzie inna. Ach, mój ojcze, wyrok srogi, nieodmienny, synku drogi. Moja dola, rzekłeś przecie, jednym celem na tym świecie. Bóg to widzi i ocenia. Ja ją kocham. To się zdaje. Nie przeżyję rozłączenia. Ja się tego nie przestraszę. I przysięgam, zamilcz wasze. Co los spuści, przyjąć trzeba, niech się dzieje wola nieba. Lecz serdeńko, gdyś tak stały, gdzież dawniejsze twe zapały? Milczysz? Jakże? Nie do wiary, tak o wszystkim wie ten stary. Młodość może. Podstolina była quandam ta jedyna, ta wybrana, ta kochana, teraz bawi u Cześnika. Zaręczona Cześnikowi. Póty temu nie uwierzę, póki sama nie odpowie. Nie odpowie Podstolina? Zapytałem ją w tej mierze, a jeżeli Bóg dozwoli, przyjmie rękę mego syna. Lecz nie przyjmie syn jej ręki. Syn posłuszny Bogu dzięki, intercyzę przyłączyłem, gdzie dokładnie wyraziłem, która zerwać zechce strona, ta zapłaci 100 000. Moje szczęście warte więcej. Szczęściem będzie taka żona. Wprzód mogiła mnie przykryje, lecz i Cześnik jeszcze żyje. On nas spali w pierwszym pędzie. Ha, to Cześnik wisieć będzie, niech się dzieje wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba. Ojcze, synu, ostre noże topisz w sercu syna twego. Nie ma złego bez dobrego. Zmień swój rozkaz. Być nie może. Rzucając mu się do nóg. Ach, litości! Tę zyskałeś, patrz, ja płaczę. Mieć nadzieję? Nie, serdeńko, być nie może. Ja z rozpaczy oszaleję. Patrz, ja płaczę, ani słowa. Cnota, synu, jest budowa, jest to ziarno, które sieje. Wacław odchodzi.
Jeszcze diable młoda głowa. Scena trzecia. Rejent. Co skłoniło podstolinę wdówkę tantną, wdówkę gładką? Za takową iść gadzinę, to dotychczas jest zagadką, ale wątpić nie wypada, iż zamienić będzie rada. Acz i starość bywa żwawa. Wżdy wiek młody ma swe prawa, ale cześnik, gdy postrzeże, iż na dudka wystrychnięty, może, może strach mnie bierze, apopleksją będzie tknięty. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Scena czwarta. Rejent Papkin. Wsuwając się trwożliwie. Wolnoż wstąpić? Bardzo proszę. Pana w domu i rejenta widzieć w godnej tej osobie, chluba wielka, niepojęta, spada na mnie w tejże dobie, jak niemylnie pewnie wnoszę? Tak jest. Sługa uniżony, wolnoż mi się w odwet spytać, kogom zyskał honor witać? Pokorna zaś szlachciurka, z każdym słowem daje nurka, niepotrzebne miałem względy. Jestem Papkin. Rejent wskazuje z ukłonem krzesło na środku stojące. Papkin przypatruje się z uwagą rejentowi, który jak zawsze z założonymi na piersiach rękoma nieporuszenie w miejscu stoi. Papkin mówi dalej na stronie. Jak uważam, skończę wszystko bez pomocy, głośno wyciągając się na krześle. Jestem Papkin, lew północy, rotmistrz, sławny i kawaler. Okazując gestem wstęgi orderowe. Tak siak tędy i owędy, mądry w radzie, dzielny w boju, dusza wojny, wróg pokoju. Znają Szwedy, muzułmany, Sasy, Włochy i Hiszpany, Artemizy ostrze sławne i nim władać ramię wprawne. Jednym słowem, krótko mówiąc, kula ziemska zna Papkina. Teraz, bratku, daj mi wina. Po krótkim wahaniu na stronie Memo sapiens nisi patiens. Dostaje butelkę spod stolika kilimkiem nakrytego, patrzy w nią do światła, nalewa lampeczkę i podaje Papkinowi, który mówi, co następuje. O, brat szlachcic tchórzem podszedł. Po zleceniu od cześnika może sobie udrę łyka, nakrywa głowę, pije. Cienkusz, deresz.
Nadto śmiało. Istna lura, panie bracie, cóż lepszego tu nie macie? Wybacz waszmość, lecz nie stało. Otóż to jest szlachta nasza. Siedzi na wsi, sieje, wieje, zrzędzi, nudzi, gdera łaje, a dać wina to nie staje. Idzie do stolika, nalewa sobie, rejent nieporuszony prowadzi go oczyma. Albo jeśli przyjdzie flasza, samą maścią już przestrasza, potem prosi, jeśli łaska, nie proś, nie nudź, chreczkosieju, a lepszego daj u diaska. Ależ mości dobrodzieju. Mętne, kwaśne nad pojęcie, istna lura, mój rejencie. Cierpliwości wiele trzeba, niech się dzieje wola nieba. Zwiedź piwnice wszystkie moje, gdzie z pół świata masz napoje, gdzie 100 beczek stoi rzędem. Jeśli znajdziesz co takiego, dam ci, bratku, konia z rzędem. Pozwól spytać, panie drogi, gdyż nieznana mi przyczyna, co w nikczemne moje progi marsowego wiedzie syna. Rozpierając się na krześle przy stoliku. Co? Chcesz wiedzieć? Proszę o to. Więc staję tu, wiedz, nie cnoto, strony jaśnie wielmożnego cześnika Raptusiewicza, co go ranka dzisiejszego twych służalców sprośna dzicza, godna jednak pryncypała, w jego zamku napaść śmiała. Mówże waszmość, trochę ciszej. Jego sługa dobrze słyszy. Mówię zawsze podług woli. Ależ bo mnie głowa boli. Że tam komu w uszach strzyka, albo że tam czyj łeb chory, przez to nigdy w pieśń słowika nie odmienią głos stentory. Ależ bo ja mam i ludzi, każę oknem cię wyrzucić. Papkin w miarę słów rejenta wstaje zwolna, zdejmując kapelusz. A tam dobry kawał z góry. O, nie trzeba. Jest tam który hola. Niech się pan nie trudzi. Pan jak piórko stąd wyjedzie. Do służących. Czekać w czterech tam za drzwiami. Ale na cóż to, sąsiedzie, tej parady między nami? Teraz słucham, waszmość pana, sadzając go prawie gwałtem. Bardzo proszę, bardzo proszę. Siada blisko i naprzeciwko. Jakaż czynność jest mu dana? Nie spuszcza z oka Papkina. Jestem trochę nadto żywy. Nie wiedziałem, Bóg mi świadkiem, że tak bardzo masz słuch tkliwy. Przestrzeż, proszę, gdy przypadkiem jakieś słówko głośniej powiem. Czy się prędko rzeczy dowiem?
Zaraz Cześnik bardzo prosi. He? Czy głośniej? Na znak potakujący rejenta mówi dalej. Cześnik prosi, to jest raczej Cześnik wnosi, żeby skończyć w jednej chwili kontrowersją, co zrobili. Dobrze mówię, co zrobili kontrowersją, jak rzecz znana, że tak to jest, że sprzyja. Odwracając się na stronie. A to jakiś wzrok szatana, cały język w trąbkę zwija. Ja nie jestem pojąć w stanie waszmość, prawisz zbyt zawiło. A to, bo te, wybacz panie, wino trochę mocne było, a nie jestem zbyt, zbyt wymowny. Czy tych czterech jeszcze stoi? Jednym słowem, mój szanowny, dobry sąsiad czegoś żąda, lecz się poseł trochę boi. Bądź serdeńko bez obawy, więc Cześnika prośba niesie, abyś waszmość circa kwartam u trzech kopców w czarnym lesie stanął szablą do rozprawy. Stary Cześnik jeszcze żwawy. Ba, to wszyscy wiedzą przecie, że niemylne jego ciosy, wszakże w całym już powiecie pokarbował szlachcie nosy, tylko jeszcze... Ciszej proszę. Prawda, ciszej. Cicho zatem jego grzeczną prośbę wnoszę i dołączam moją własną o odpowiedź krótką, jasną. Tę listownię mu udzielę, ale jakże się to zgadza, wszak ci jutro ma wesele. Tamto temu nie przeszkadza, rano pierścień, w pół dnia szabla, wieczór kielich, w nocy. Cicho. Prawda, cicho. Sprawa diabla, ani mrumru, czy mnie licho tu przyniosło w takie szpony? Wielkiż afekt przyszłej żony? Fiu, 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 taż z miłości trzykroć na dzień wpadam w mdłości. Cześnik także rozogniony, jak gromnica ku niej pała. Będzie para doskonała, a że wierna w każdej sprawie, ręce, nogi w zakład stawię. Scena piąta. Rejent, Papkin, Podstolina. Otóż jestem na wezwanie w twoim domu, mój rejencie, co dowodem niech się stanie, żem zmieniła przedsięwzięcie. Nie straciłam na namyśle niepotrzebnym czasu wiele, bo ja rzadko kiedy myślę, alem za to chyża w dziele.
I nie mówiąc Cześnikowi, mój staruszku, bądźcie zdrowi, milsze od was są sąsiady, podpisuję twe układy i w minucie tutaj staję, oddając papier złożony. Waszmość panu jeden daję, drugi odpis u mnie będzie, gdy więc pewność w każdym względzie i wzajemnie dane słowa. Witam ciebie jak synowa. Wielki splendor na mnie spływa, moja pani miłościwa, i fortuna w złotej nawie żagiel dla mnie swój rozpięła. Gdyś chętliwie i łaskawie w twoje skarbne serce wzięła najkorniejsze prośby moje. Tak jest, pani miłościwa, wielki splendor na mnie spływa, a na szczepu mego trzaski jeszcze większy spłynąć może, bo chcesz z arcy wielkiej łaski mego syna dzielić łoże. Niechże mi tu wolno będzie na tej lichej własnej grzędzie, polecając waszmość pani trwałej przychylności zdroje i powolne służby moje, do maluczkich upaść nóżek, jako sługa i podnóżek. Całuję ją w rękę. Co ja słyszę? Co u kata zdmuchnął żonę Cześnikowi i z nią syna swego swata, wszak ci Cześnik, gdy się dowie, jak szczupaka go rozpłata. Nie myśl jednak, mój rejencie, że to z gustu do odmiany wzięłam inne przedsięwzięcie. Syn twój, Wacław, był mi znany, bardzo znany. Jednym słowem, na cóż mam się kryć w tej mierze? Był kochany, kochał szczerze. Tędy droga. Cóż to znaczy? Papkin tu? Tak. Papkin czeka, aż go Anna zoczyć raczy. Waszmość, cierpisz tego człeka? Precz mi z oczu. Idę. Czekaj, wasze. Czekam. Odpis przecie. On to zdradną swą wymową mnie zbyt słabej, mnie kobiecie, opłakane wyrwał słowo. Ja? I gdyby nie ta zmiana, szłabym biedna w moc tyrana. Dzień feralny. Wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba, ale teraz moje zdanie, że gdy Cześnik nie wie jeszcze o nam chlubnie zaszłej zmianie, lubo w piśmie rzecz umieszczę, dobrze będzie, gdy z twej strony Papkin weźmie zapewnienie i powtórzy to, co w liście. Chce mnie zgubić, oczywiście. Daj mu, pani, twe zlecenie, a ja skreślę słówek parę. Odchodzi. Scena szósta. Podstolina, Papkin.
Podstolina, Podstolino, mam dać wiarę? Co to znaczy? Gdzie sumienie? Ukazując głowę w drzwiach rejent. Proszę ciszej. Prawda, ciszej. I przez mury czar ten słyszy. Ach, co robisz, Podstolino? Z twej przyczyny wszyscy zginą, czyliż cześnik ci nieznany? On nie zniesie tego sromu. On pochodnią i żelazem śmierć wyrzuci w wasze ściany, gruz zostawi z tego domu. Bój się Boga, chodźmy razem. Oglądając się i odprowadzając coraz dalej. Ach, ty nie wiesz, gdzieś przybyła, w jakiej strasznej jesteś toni. Cicho, gdyby nie w tej dłoni Artemizy groźna siła, już by sza. Niech Bóg nas broni. Dalej we drzwi i na schody. Wolna droga. Niekoniecznie, czterech stoi. Lecz weź przódy pożegnanie dla cześnika. Kłaniaj mu się bardzo grzecznie, powiedz oraz, jak mą duszę zbyt boleśnie żal przenika, że się tak z nim rozstać muszę, niech porywczo mnie nie gani. Bania luki, moja pani, tych ode mnie nie usłyszy. Scena siódma. Podstolina, Papkin, rejent. Ciszej z łaski. Prawda, ciszej. Oto jest list do sąsiada. Ambasada diable śliska. Żegnam. Papkin nóżki ściska, za przyjęcie dzięki składa. Ukłody i ceremonie aż do końca sceny. Nie ma za co. O, i owszem. Sługa, sługa uniżony. Proszę wrócić. Nie wypada. Suplikuję. Tylko z góry. Nie pozwolę. Drzwi otwierają się i widać czterech pachołków. Jest tam który? O, bez wszelkich ceremonii. Panu temu wskazać drogę. Ściskam nóżki, trafić mogę. Wziąć pod ręce, nie bez laski, schody ciemne macać trzeba. Ściskam nóżki, zbytek łaski. Z ukłonem, jednym susem za drzwiami się znajduje. Drzwi się zamykają, słychać łoskot, jak gdyby kto zleciał ze schodów. Podstolina idzie ku rejentowi. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba.